Hej, ja jestem Galdamir, witam Was bardzo, bardzo serdecznie w grudniu 2021 roku, tuż przed świętami Bożego Narodzenia. Warto o tym powiedzieć, szczególnie dlatego, że nie wszyscy widzowie trafią na ten film jeszcze przed świętami. Być może niektórzy z Was oglądają go w 2022 roku, czy może nawet później. Kto wie, kiedy przyjdzie Wam go obejrzeć. W każdym razie ja chciałbym z tego miejsca wszystkim Wam, widzom GaldamirTV, życzyć zdrowych, spokojnych, radosnych świąt. I o ile zdrowie i radość bardzo często w tych naszych życzeniach się przewija, to mam wrażenie, że często zapominamy o spokoju. Zdrowie, temat numer jeden, no bo mamy epidemię COVID-a, nie wiadomo już w sumie którą falę. Radość, no bo cieszymy się z prezentów, z rodziny, z tego czasu wolnego, ale o tym spokoju bardzo często zapominamy. Robimy prezenty, więc chodzimy na zakupy, robimy zakupy, żeby coś upiec, ugotować, sprzątamy w domach i tak dalej. Jest dużo, dużo obowiązków. Myślę, że warto pomyśleć o spokoju, o tym, żeby poza czasem dla rodziny znaleźć też trochę czasu dla siebie, dla tego, czego wy najbardziej potrzebujecie, żeby odpocząć. No i cóż, jakby w tym klimacie świątecznym ja dzisiaj jestem. Mam mój sweterek z reniferem i tutaj mam nadzieję, że widać też, pewnie widać na kamerze te mrugające lampeczki, bo to rzeczywiście jest taki mój świąteczny gest dla was. Kiedyś już miałem ten sweterek na sobie, tak mi się wydaje, ale pomyślałem, że wrócimy do tego w tym roku i znowu go założyłem. Więc ja dzisiaj w tym sweterku po prostu ruszam do mojej farmingowej pracy, do mojego wirtualnego gospodarstwa. A tutaj troszeczkę się zmieniło. Chciałbym to dzisiaj na wstępie podsumować, bo dwa ostatnie niejako odcinki to były live'y. Być może nie wszyscy z Was te live'y widzieli, zwłaszcza że postanowiłem je skasować. Dlaczego? Może od tego wyjdźmy. Otóż na moim kanale zrobił się troszeczkę bałagan. Są odcinki, są live'y, to się trochę przeplata, a trochę ostatnio więcej jest live'ów. To się wszystko zaczyna gubić. Ja niektóre live'y robię testowo, po to, żeby sprawdzić, czy dana gra wam się spodoba, czy niekoniecznie. Zostawiam ten live na, nie wiem, tydzień, może 2 tygodnie, a potem postanowiłem je kasować. Ostatecznie na GaldamirTV pozostaną tylko i wyłącznie odcinki, a live'y będą czymś takim dodatkowym, po prostu takim dodatkową, mam nadzieję, dla Was przyjemnością. Więc trochę się na gospodarstwie wydarzyło, no bo oczywiście kilka godzin sobie tutaj zagrałem ostatnio. Może zacznijmy od Rostelmasza, bo ten kombajn najprawdopodobniej mieliście okazję widzieć w ostatnim odcinku. To jest sprzęt, który sobie zakupiłem z headerem Case'a.
Rostelmasza zakupiłem wcześniej, ostatnio właśnie header, no i niestety nie jestem z tego sprzętu zadowolony. To znaczy sam Rostelmasz się sprawdza, ma trochę mały zbiornik, ale to nie jest wielka wada, bo ja wszystkie pola mam tutaj w pobliżu mojego gospodarstwa. Ale wada jest taka, że on sobie z tym headerem do kukurydzy czy słoneczników średnio radzi, jeżeli chodzi o moc, wtedy kiedy ma podjechać pod nawet minimalną górkę, bo ja tu nie mam wysokich wzniesień, ale jednak on nie daje rady, więc dwie opcje. Albo znajdę inny kombajn gdzieś na promocji. Zerknijmy od razu. Klas, no ale zobaczcie za ile. Co prawda to jest minus 52%, no ale to jest milion. No ja nie mam takich pieniędzy, więc liczę na coś tańszego, co się tutaj w sklepie mogłoby znaleźć. Zaraz zobaczymy. Jeżeli chodzi o kombajny, to gdzieś najbliżej pewnie byłbym tego. Gdyby on kosztował pół ceny, no to jakieś 600 tysięcy. Powiedzmy, że udałoby się jeszcze jakiś kredycik, coś ogarnąć, a ten, który teraz tam jest, no to jest pewnie ten Lexion 8900, tak? No właśnie, no to nie, absolutnie na taki kombajn mnie nie stać. Szukam czegoś mniejszego, a jeżeli się nie uda, to być może po prostu wymienię ten header na węższy, ale mam nadzieję, że wtedy ta moc będzie jakby większa moc będzie szła do silnika i trochę mniej będzie potrzeba na obsłużenie tego headera. Klas oczywiście z moim siewnikiem Kuna 4040, bardzo fajny sprzęt 4-metrowy. Nie pamiętam, kiedy go kupiłem, ale mam nadzieję, że widzieliście, jeśli nie, to na pewno zobaczycie go jeszcze w akcji. Valtra tutaj bez zmian, Bredal bez zmian. Jeżeli chodzi o ten sprzęt do zbierania kamieni, no to to jest sprzęt wypożyczony. Zostawiłem go sobie jeszcze, bo jeszcze mam na jednym polu potrzebę pozbierania kamieni na pewno w tym sezonie. Czym się za chwilę zajmiemy, ale najpierw tym Kunem 401, DC401 przejadę po jednym z pól. To jest rodzaj pługa dla mnie, to znaczy to jest taki mój znak firmowy, ja nie używam pługów typowych w farmingu, raczej używam właśnie tego typu głęboszy. Jesteśmy przy koniach, które się tutaj odzywają i sprawiają mi masę problemów, mam wrażenie. Przede wszystkim trzeba na nie poświęcać dużo czasu, bo trzeba na nich jeździć. To dzisiaj też będę musiał zrobić. No bo one po prostu muszą być w jak najlepszej formie, żeby jak najdrożej je sprzedać. Co będzie dalej? Jeżeli się nie pojawi modyfikacja, która pozwoliłaby pracownikom jeździć na tych koniach, czyli taki horse helper, jak to było w 19, czyli w farmingu 19, to chyba będę musiał je sprzedać i pomyśleć o wybudowaniu tutaj, a wiem, że wam się nie podoba, wiem, rozumiem koniki, i wybudowaniu tutaj owczarni, ale po cichu, bo konie są niezadowolone z tego tematu zdecydowanie. No i taka największa w sumie nowość to jest 360 kur, które się znajduje tutaj. Ja wiem, nie widać 360, ale są. Produkują mi tu, znoszą jajka. Już druga paleta Niemalże zapełniona. Fajna sprawa. Wielu youtuberów robiło różne testy i wyszło na to, że na kurach bardzo dobrze można zarobić, a ja wreszcie chciałbym, żeby to gospodarstwo zaczęło zarabiać. No i to chyba tyle. A, jeszcze z ważnych kwestii, no to tutaj rośnie pszenica. Co prawda to pole wymaga wałowania, ale ja nie mam wałów, więc na razie sobie wstrzymałem się z tym. Jest już obsiane pszenicą, więc tak musi zostać i tak zostanie. Kury, te 360 sztuki jedzą bardzo, bardzo dużo, więc myślę, że to całe pole pozostanie dla nich. Zerknijmy na chwilę na mapę. Jeżeli chodzi o mapę, to mówimy o tym polu 38. Na 40 najprawdopodobniej będzie owies, który będzie jedzeniem dla koni, no bo ciągle tutaj są i coś jeść muszą. A na 39, tak jak było, będzie kukurydza albo ewentualnie słonecznik, ale raczej kukurydza, z tym, że to pole bardzo dużo ode mnie będzie wymagało, bo na razie wymaga, no to jest zebrane oczywiście, ale trzeba będzie je, nie, to tutaj nie będzie, to tu będzie. Właśnie, widzicie, zachwaszczenie jest wysokie, ale to jest mały problem. Trzeba je będzie nawieść, trzeba je będzie zaorać, trzeba będzie tam rozsypać wapno, więc naprawdę jest dużo roboty. Te kropki, gdyby ktoś nie wiedział, to są kamyczki, tak? Kamienie, o tutaj. To są kamienie niewyzbierane, także na niektórych polach jest tego naprawdę, naprawdę dużo. Moim podstawowym celem, jeżeli chodzi o rozwój tego gospodarstwa, jest zakup tych 5 pól. To jest taki początek ważny moim zdaniem, bo tu jest sporo po prostu miejsca, a potem może kiedyś 44 na taką dużą łąkę. Fajnie by było dla krów, które też się mają tutaj znaleźć. Ale już nie przedłużajmy, zabierajmy się do roboty. Mamy grudzień, więc nie tylko realnie jest grudzień, ale też w grze jest grudzień. Fajnie, że to się tak złożyło, przynajmniej na razie. Oj, coś ta kierownica nie najlepiej ostatnio, powiem wam, współpracuje ze mną. Nie wiem, dlaczego tak jest. Mam z nią problemy właśnie w farmingu 22. W 19 tego typu problemów nie miałem. Kiedy tylko próbuję coś poprzestawiać w niej i jakoś ją lepiej dostosować, to ona faktycznie zwraca mi różne problemy, ale poradzimy sobie i z tym, bo czemu nie. No dobra, trzeba by to podpiąć. To tak na dobry początek. O, jest za nisko, zdecydowanie będzie mi już tutaj orał, a tego absolutnie byśmy nie chcieli. Może to ma też jakiś związek ze skrzynią biegów, ale tego do końca nie wiem. Widzicie, czasami ta kierownica tak jakby odskakuje trochę, ale spokojnie.
Poradzimy sobie z tym jakoś. O, wyraźnie się blokuje, a jeżeli będzie robiła problemy, to najwyżej pogram sobie chwilę na klawiaturze i na jeden moment odpuścimy kierownicę, jeżeli będzie tutaj sprawiała bardzo duże problemy. Na tym polu, na które teraz jadę, czyli na 39, puścimy pracownika, który będzie się, mam nadzieję, tutaj elegancko zajmował tym polem i je po prostu dla mnie zaora. Ja w tym czasie będę mógł już się zajmować innymi rzeczami. Potrzebuję na pewno pojechać do sklepu po nawóz, bo mam już go bardzo niewiele, a trzeba to pole za mną, czyli 38 nawieść, tam gdzie mówiłem wam, że rośnie pszenica. Pojedzie od brzegu, pojedzie. Elegancko. Dobra, pracuj sobie spokojnie. Kamyczki, oczywiście. Zmora po prostu, mam wrażenie tego wszystkiego. Dobra, przeniesiemy się od razu do Valtry. Czy tam jest wszystko odczepione? Aj, nie jest. Odczepmy tą przyczepę, bo nie o nią nam tutaj teraz chodzi. Chyba faktycznie pojadę sobie na... Oj. Wyprostuję kierownicę i pojadę sobie na klawiaturze, bo kierownica mi tu jakoś mocno odbija. Nie chce ze mną dobrze współpracować. Tu jeden z tych pojemników to jest faktycznie nawóz. Ale tak jak mówię, no nie ma go zbyt dużo. Czy ja tu to podepnę? Podepnę. Węże. Wszystko jest. Fantastycznie. Więc tego nawozu nie ma za dużo, więc na pewno będzie się tu trzeba udać do sklepu i trochę tego nawozu dokupić. No i cóż, zobaczymy się już na samym polu. Ja teraz tutaj szybciutko uzupełnię tym, co jest, ale jak widzicie o 10%, 1000 litrów, to na pewno nie wystarczy na to pole, więc muszę po prostu... Czy ja to mam za nisko? Mogę podnieść oczywiście, będzie lepiej. Więc ja to jak najbardziej muszę uzupełnić. Mam też cartridge, jeden taki z grą znalazłem, czyli taką znajdźkę Farminga 22. To w 19 były bryłki złota na tej podstawowej mapie. Tutaj są jakby kartridże z grami. Ciekawa sprawa, ciekawy pomysł, zwłaszcza że to farming, więc gra. I one będą przynosiły kasę, więc no, mam nadzieję, że trochę tych kartridży znajdę, bo to łącznie jest 1 000 000 euro, czyli całkiem, całkiem spora suma. Gdybym miał ich więcej, to mógłbym na przykład sobie pozwolić na taki duży kombajn, jaki tam w tej chwili jest dostępny, ale kurczę, to są marzenia ściętej głowy. Dobra, ruszam do roboty, kupuję tylko nawóz, jeszcze sprawdzę, czy tu go nie ma przed sklepem, choćby trochę. No i ruszam do nawożenia pola pszenicy.
No dobra. Nawożenie skończone. No, dokładniej to teraz. Można z powrotem wrócić do tej pełnej wartości, jeżeli chodzi o szerokość sekcji. Fajnie, że można to zwężać, bo to no, sporo pomaga, jak choćby w tej sytuacji. Widzicie tutaj takie jaśniejsze paski, to są miejsca, które zostawiłem, kiedy tutaj opryskiwałem przeciwko chwastom. Nie wszystko udało się trafić. Więc fajnie, że jest taka opcja skrócenia, bo to znacząco tutaj pomaga. Nie będę chyba tego nawozu się pozbywał, bo myślę, że on tak czy inaczej będzie mi w najbliższym czasie potrzebny. Choć może najpierw właśnie coś na chwast. Oj, oj, stój, stój, stój. Aj, teraz tego bredala przesunąłem i pewnie już się nie zmieszczę tutaj, nie? Dobra, stop. No właśnie, czy my to chcemy wyładowywać? Wyładuj i... Okej, teraz chcemy to opuścić. Zrobimy to tak, żeby tutaj nie narobić więcej bałaganu. Dojadę też do końca w miarę możliwości. O! Żeby jakoś w miarę móc to odpiąć. Wał, węże i całość na ziemi. Dobra, wracamy do Valtry. Bo to, co teraz trzeba zrobić, to za naszym pracownikiem pozbierać kamienie. No ten sprzęt do zbierania kamieni, no powiedziałbym delikatnie, oj, najlepszy nie jest. Nie bawię się nim za dobrze. To znaczy, tym większym jakoś lepiej mi to idzie. Może dlatego, że jest większy. A ten jeszcze tak dziwnie po boku jakby jedzie od ciągnika, więc kurczę, zbieranie tych kamieni, no nie wiem. Frajdy mi wielkiej nie sprawia, raczej powoduje co najmniej kilka problemów. A właśnie, stój. I tak zdążymy. Skoczę odnieść tego kartridża. Zobaczymy, ile w złotówkach tych pieniędzy wpada na konto. Gdybym tych kartridżów miał kilka więcej, to naprawdę pokusiłbym się o kombajn. Ten, który jest teraz w promocji, a co? No i wiem, że mogę to tu włożyć. Zmień kasetę z grą R. Nie, to mi już nie przyniosło kasy. Czyli kasę dostałem zaraz wtedy, kiedy ją znalazłem. No, tego nie wiedziałem. Kurczę, czyli żeby to zweryfikować, ile to było pieniędzy, to trzeba będzie albo uważne osoby muszą zajrzeć do live'a, jeżeli jeszcze jest dostępny, a może niektórzy pamiętają, albo wiedzą po prostu, ile to w złotówkach daje. Dobra, wracamy do Valtry. Myślałem, że wtedy, kiedy załaduję ten cartridge, to pojawi mi się kwota, ale nie, ta kwota widocznie pojawiła się już wcześniej. No cóż. To może nie jest do końca realne, no bo tak normalnie w świecie nie znajdziemy sobie kartridża z grą, która jest bardzo unikatowa, gdzieś tam w krzakach nie leży i nie sprzedamy go nie wiadomo jak drogo. No ale tutaj stwierdziłem, że skoro na tej mapie jest taka opcja, to skorzystam z tego. Skorzystam, bo trochę mi to po prostu przyspieszy rozgrywkę. Wiadomo, że próbujemy tu grać realnie i że ja od początku gdzieś tam takie założenie miałem, że to będzie taka realna rozgrywka. Czyli nie mam na przykład, nie wiem, modyfikacji na siłę, czy coś takiego, żeby tam podnosić jakieś ciężkie rzeczy. Palet z jajami też nie będę woził powywracanych na jakichś przyczepach, bo to jakoś niespecjalnie mi się podoba. Dobra, musimy go opuścić. Musimy go włączyć. Czy to wszystko? Złóż, rozłóż, ok. No to próbujemy. Tych pewnie nie chwyci, ale te już powinien. Dobra, ojojoj. Trochę uciekłem. No, ciekawe, ile tych kamieni stąd będzie. Wiem, że jest też ta opcja wałowania i kiedy są te mniejsze kamyczki, to można podobno tym wałem sobie śmigać. I to jest już wystarczające, żeby te kamienie pozbierać. No, sprzęt do zbierania kamieni by się tu zdecydowanie przydał, bo na pewno sam fakt ich posiadania na polu, czyli tego, że się po prostu pojawiają, jest okej, jest fajny i trochę jest taki, że tak powiem, no, czyniący tą rozgrywkę bardziej realną. No ale z drugiej strony, jak się nie ma kasy, no to to jest problematyczne, żeby tutaj zadbać o wszystko. Ja już i tak bardzo dużo zainwestowałem w te kury i chciałbym, żeby najpierw to się wszystko zaczęło trochę zwracać, zarabiać na siebie. Zresztą ktoś ostatnio na live mnie pytał o to właśnie, że same inwestycje, kiedy to gospodarstwo zacznie na siebie zarabiać. No, zarobkiem na pewno takim realnym, na który ja liczę, to są konie, które mam nadzieję sprzedać z zyskiem. No a druga kwestia to właśnie kury i jajka.
A w przyszłości mam nadzieję, że mleko, krowy i te klimaty, no więc trochę koncepcji jest. Oczywiście sprzedaż samego zboża też byłaby zarobkiem na pewno, więc mam jeszcze choćby do sprzedania kukurydzę, więc to na pewno zrobimy. Czy on tu tak zawróci, żeby załapać te kamienie, które tutaj leżą? Może się uda. Więc jeszcze kukurydza jest do sprzedania i słonecznik, z tego co pamiętam. No bo te rzeczy nie będą nam potrzebne do karmienia zwierząt, ale właśnie pozostałe uprawy mamy po to, żeby rzeczywiście tutaj zadbać o zwierzaki, żeby konie miały co jeść, żeby kury miały co jeść. To są ważne, ważne kwestie. No dobra, ja chyba nie dogonię tego pracownika. Będę sobie tutaj na spokojnie zbierał kamyczki. I to w zasadzie na dzisiaj jest, no to nie jest jeszcze ostatnia czynność, bo ostatnią czynnością są koniki, na których tu trzeba pojeździć, żeby one miały pełnię formy i żeby potem sprzedać je z jak największym zyskiem. No to trzeba je wyczyścić i o nie tam do końca zadbać, że tak powiem, tego dnia. I to w grudniu będzie tyle. Potem czeka mnie przewinięcie zimy, więc jeżeli w trakcie tej zimy trafi się jakiś interesujący zakup, to być może ten zakup zostanie poczyniony przeze mnie. Nie jestem w stanie wam w tej chwili tego obiecać, że bez was niczego tutaj nie kupię i niczego nie zmienię. Ale myślę, że na off-streamie, czyli bez nagrywania odcinka, zagram sobie tutaj, żeby przewinąć zimę tak na spokojnie. Oczywiście w międzyczasie będę cały czas jeździł konno, więc każdego dnia, czyli każdego miesiąca w grze będę tutaj jak najbardziej dbał o to, żeby na tych koniach ktoś jeździł. To ja będę na nich jeździł, póki nie ma tego pomocnika, pracownika. Dajcie znać, jeżeli gdzieś widzieliście informację o tym horse helperze, bo być może coś już wiadomo, a ja nie zauważyłem tej informacji. To znaczy, że będzie, nie będzie, albo że nad nim pracują, bo czasami takie informacje gdzieś tam na różnych grupach facebookowych potrafią się pojawiać. Potrafiają. Co ja opowiadam? Czasem potrafią się pojawiać, a ja po prostu nie wszystko jestem w stanie przeczytać, nie na każdy news jestem w stanie trafić. Więc jeżeli coś wiecie, to dajcie znać, bo to jest rzeczywiście dla mnie ważna kwestia. No i tak, teraz na koniec tego odcinka, pod koniec tego materiału chciałbym Was prosić o to, żebyście zostawili łapki w górę, żebyście sobie nawzajem jako widzowie GaldamirTV złożyli życzenia w komentarzach. Jeżeli to nie jest dla Was problem, to byłoby na pewno wszystkim nam tutaj miło, gdybyśmy nawzajem sobie złożyli życzenia pod tym materiałem. Ja będę na spokojnie zbierał kamyczki i potem jeździł konno, więc myślę, że fragmenty tych prac jeszcze Wam pokażę. Może nie zbieranie tych wszystkich kamieni, bo chyba byście się tu zanudzili, ale fragmenty na pewno. Dajcie znać, co wy byście teraz tutaj na gospodarstwie zrobili, żeby ono zaczęło być rentowne, żeby zaczęło na siebie zarabiać. Jeżeli mogę prosić o jakieś rady dotyczące tego, gdzie znaleźć kartridże z grami, które trochę mi pomogą, to bardzo, bardzo proszę. Będę oczywiście zaglądał na promocję w grze, w sklepie i polował no najbardziej to na większy, mocniejszy kombajn, ale interesuje mnie tak naprawdę New Holland żółty lub coś jeszcze mocniejszego, coś jeszcze większego, więc raczej duże sprzęty. No i chciałbym też bardzo zakupić tutaj trzeci ciągnik, bo przydałby się, zwłaszcza kiedy te dwa dodatkowe pola uda mi się kupić, bo bardzo chciałbym 42 i chyba 41 w tym najbliższym roku w grze kupić. No i cóż, czy jeszcze coś mam? A, mam jeszcze jedną informację, bo pojawiła się już mapa No Man's Land i wiem, że niektórzy czekają na tą serię u mnie, ale na nią jeszcze trzeba będzie troszeczkę w moim wykonaniu poczekać, bo wydaje mi się, że jest jeszcze za mało modyfikacji, które pozwalałyby na tej mapie tak faktycznie pograć. Wiecie, No Man's Land to jest taka seria, którą ja gram zupełnie od zera, na jakimś starym sprzęcie, na małych ciągnikach, ogólnie na małych akcesoriach, gdzie pola też są małe. I no wydaje mi się, że to, co jest w tej chwili w grze, jest jeszcze trochę za drogie i nawet mimo tych promocji, no to wiecie, ile by czasu trzeba czekać na promocję. A ja bym serię na No Man's Land chciał tym razem w Farmingu 22 zacząć troszeczkę inaczej, już od posiadania pewnych sprzętów rolniczych i to głównie na rolnictwie chciałbym się skupić, a nie na przykład tak jak było to w Farmingu 19 na początku na wycince drzew. To mnie szczególnie nie bawi, jakoś nie jestem super fanem, to bardzo długo trwało, żebym ja tam na cokolwiek zarobił. Teraz chciałbym trochę inaczej, a co? Mogę, to w końcu mój kanał. No i cóż, zapraszam Was bardzo serdecznie jeszcze w 2021 roku na materiały na GaldamirTV, bo na pewno jeszcze w tym ostatnim tygodniu roku się kilka materiałów znajdzie, ale ten zapewne jest ostatnim przed Wigilią. Tutaj raczej już się nic nie uda zrobić w tej kwestii.
Więc tak czy inaczej zapraszam Was już po świętach na kolejne materiały na GaldamirTV. Możliwe, że uda się w czwartek 23 zrobić jeszcze jakiegoś live'a, ale jeżeli się uda, to raczej potraktujcie w formie niespodzianki, bo ja nie mam pewności, czy na pewno dam radę i nie mam też pewności, co by to było, jaki to byłby live, z jakiej gry. Ale zaglądajcie na GaldamirTV. Być może coś Wam się rzuci w oczy. Tyle. Na tyle dzisiaj ode mnie. Jadę dalej zbierać kamienie. Jak widzicie, to jeszcze trochę potrwa, bo to jest wąska maszyna, a jeszcze pewnie zdąży się zapełnić i trzeba będzie to jechać sprzedać, więc nie chcę Was tu zanudzać. Trzymajcie się jeszcze raz. Życzę Wam wszystkiego najlepszego w te nadchodzące święta i do zobaczenia następnym razem. Trzymajcie się. Cześć!